Witam wszystkich, z strony Szaman, Survivor Group. W dzisiejszym filmie skupiamy się na tematyce schronienia survivalowego. Będziemy sobie budowali szałas dwuspadowy. Jest to tak naprawdę jeden z prostszych typów schronień prymitywnych, kiedy naprawdę nie mamy ponczo, nie mamy namiotu i musimy sobie zbudować jakieś tutaj schronienie przed deszczem i ogólnie przed warunkami atmosferycznymi. Dlatego cóż, przejdziemy sobie już do rzeczy. No i jak zwykle w moich filmikach będziemy krok po kroku analizować, jak to się robi. Pierwsze, co będziemy potrzebowali, to będziemy potrzebowali tak naprawdę bazy na ten szałas, czyli po prostu zwykłego trójnogu. Jest to szałas na bazie trójnogu, gdzie dwie pierwsze nogi są mniej więcej takiej wysokości, a jedna jest około 30% dłuższa niż tyle, ile mamy wzrostu, żeby spokojnie móc zadaszyć tą powierzchnię, pod którą będziemy spali. Tak więc teraz przejdziemy się do miejsca, bo ja już zlokalizowałem potencjalnie dobry materiał na ten trójnóg. Ja Wam go pokażę, potem zetnę i będziemy ten trójnóg montować. Tu zlokalizowałem taki uschły już konar leszczyny, który się fajnie rozgałęzia na górze na taki mniejszy, cieńszy kawałek. I teraz z tego grubszego kawałka, tutaj z tego, zrobimy sobie żerdź, która będzie bazą zadaszenia. A ten cieńszy potniemy na dwa kawałki i zrobimy sobie dwie krótsze nogi trójnogu. Tak więc cóż, jak już będzie trójnóg zmontowany, to widzimy się i jeszcze raz wszystko krótko objaśnię. Zapraszam. No dobrze, to pozyskałem sobie materiał na naszą bazę do szałasu. Tu po lewej widzicie te dwie krótkie żerdzie. One nam posłużą jako takie A na ziemi, czyli dwie krótsze nogi naszego trójnoga. Ta dłuższa żerdź będzie jakby bazą pod dach. No i już tutaj użyjemy sobie trochę takiego parakordu grubego, ale tak naprawdę każdy sznurek się nada. Jeżeli nie macie nawet sznurka, to tak naprawdę jest to możliwe osęki pozahaczać albo użyć innych giętkich materiałów dostępnych w terenie, żeby to złączyć. Tam naprawdę duże siły nie będą działały. Ewentualnie sznurówka od buta, kawałek sznurówki od buta. Tak więc to akurat problem nie powinien być. Tak więc zaraz sobie ten trójnóg zmontuję. Jeszcze raz wszystko pokażę, przejadę kamerką, a potem przejdziemy do drugiej fazy konstrukcji szałasu. No dobrze. Nasz trójnóg, czyli tym samym bazę pod szałas mamy postawioną. Jak widzicie, zgodnie z teorią, co wam powiedziałem, postawiłem sobie tutaj te dwie krótkie żerdzie. Od nich odchodzi Dłuższa żerdź, która sobie schodzi w ten sposób w dół do samej ziemi. To na niej będzie ułożone zadaszenie. Tutaj zrobię zbliżenie na typ związania trójnogu. Taki sam jak w innych trójnogach, które wykonywałem na innych wideo. Ten bodajże trik jest pokazany na filmie o ognisku typu T. Link Wam umieszczę poniżej. Tak, żeby jak najwięcej sznurka zaoszczędzić. W tym przypadku zostawiłem sobie trochę zapasu, żeby zawsze była opcja wykonania zawieszenia na przykład menażkę do ogniska, typu na przykład Dakota Fire Hall, czy jakiekolwiek inne. Tak? Oczywiście musi być bezpieczne, bo jesteśmy niedaleko, mamy niedaleko spanie. Jeszcze kolejna ważna kwestia to jest samo umiejscowienie szałasu względem kierunków świata. W Polsce mamy dominujące wiatry zachodnie. Tak więc zachód mamy w tym przypadku w tamtą stronę i chcemy umieścić szałas tak, żeby wiatr uderzał pod kątem w ścianę szałasu i żeby się zdmuchiwał jakby w tą stronę. Chodzi tu o to, że kiedy na przykład będziemy palić właśnie Dakotę i kiedy tu będziemy mieli wlot do paleniska, to żebyśmy mogli, albo gdzieś tutaj bliżej tej strony, to żebyśmy mogli wykopać tunel dopowietrzający właśnie po tej stronie, gdzie nam nasz szałas naprowadza powietrze. Wtedy mamy jeszcze większą kontrolę nad tym, co się dzieje w naszym ognisku. Tak więc cóż, teraz co będziemy robić, to będziemy wykładać nasz dach, właściwie naszą jeszcze bazę pod dach, patykami. W ten sposób, żeby go zadaszyć, żeby zrobić dalszą bazę pod właściwą izolację. Tylko tu jest mały mankament znowu. Nie układamy w ten sposób, co teraz położyłem, tak intuicyjnie, jak widzimy, tylko lekko pod kątem w tą stronę. Tu będziemy zmuszeni położyć więcej patyków po prostu, ale chodzi tu o to, że jeśli będziemy kładli w ten sposób, to one nam pod ciężarem będą się zsuwały w ten sposób. Więc chodzi nam o to, żeby trochę temu przeciwdziałać i kłaść patyki tak jak te. One nie muszą być super mocne, to nie muszą być patyki, to mogą być patyki zbierane z ziemi, nawet muszą być, nie tnijcie patyków pod tą bazę, ponieważ zajmie wam to dużo czasu i kalorii. Zbierajcie z ziemi patyki, nawet takie, które się łatwo łamią, tak jak tutaj na przykład ten, bo tych patyków będzie bardzo duża ilość. Więc nawet takie słabe utrzymają naszą konstrukcję. Jeszcze jedna ważna rzecz a propos tego, co mi się przypomniała, to tutaj, co widzicie, te dwie pierwsze krótsze żerdzie ułożone w takie jakby A, to A powinno być minimalnie przechylone w tą stronę. Także kiedy już położymy cały dach i będzie cały ciężar na tym spoczywał, to żeby ten ciężar pchał żerdź do ziemi, a nie ciągnął żerdź od ziemi, bo nam się szałas może wtedy złożyć w drugą stronę. To A musi być przechylone pod tym kątem w tamtą stronę. Dobra, to w takim razie przechodzimy już do wykładania naszego szałasu bazą pod właściwą izolację.
I kiedy to już będzie zrobione, widzimy się ponownie i objaśnię kolejny krok budowania szałasu. Zapraszam. No dobrze, tak więc nasz szałas, pierwsza faza, czyli budowanie bazy pod dach i takie użebrowanie pod właściwą izolację jest skończona. Tutaj jak widzicie macie wejście do szałasu. Tutaj są żebra. Zademonstruję je. O, z drugiej strony praktycznie to samo. I teraz tak, kolejną fazą naszej budowy szałasu będzie wykładanie dachu gałązkami świerka. Gałązkami świerku. W ten sposób, że odrywamy gałązkę w ten sposób i kładziemy je mniej więcej tak. Kładziemy je mniej więcej tak. Na samym dole, tak żeby zahaczały trochę o ziemię, wykładamy je obok siebie w ten sposób. Jak już mamy wyłożone, dopiero zaczynamy kolejne piętro kłaść, czyli to. Wykładamy kolejne piętro, a potem ostatnie piętro wykładamy już kolejną fazą, naszych warstwą, naszych dachówek z igliwia świerku. Jak wiadomo, świerk daje dobrą izolację od deszczu, bo te igły mają taki fajny opływowy kształt i woda po nich spływa. Jak gęsto ułożymy świerki, będziemy praktycznie w szałasie nietykalni. Widzimy się, jak ta faza będzie już wykonana i Wam ją zademonstruję. Zapraszam. Nasza kolejna faza zakończona. Położyliśmy na naszym ożebrowaniu świerk. Jest w miarę go dużo. Tutaj też nie będę, pogoda ma być dobra, więc też nie będę się szykował na najgorsze. Nie będę tego świerku brał zbyt dużo. Teraz, aby zwiększyć możliwości tego świerku, położymy na nim w ten sposób trochę takie grubsze, cięższe patyki, już nie w takich małych odstępach, ale i w większych, gdzieś takich. To ma dwie funkcje. Kompresuje świerk i sprawia, że trochę jakby lepiej odprowadza wodę, a przy okazji jakby była jakaś bardzo duża wichura, to zapobiega temu, żeby nasze kawałki świerku nam odlatywały od dużego wiatru. Tak więc cóż, teraz sobie to przyłożymy tymi belkami i widzimy się, że to będzie już zrobione. Zapraszam. Dobra, mamy skończony tak naprawdę szałas już w 100%. Teraz pokażę Wam taką wariację, którą można wykonać, kiedy nie mamy dostatecznej ilości igliwia świerku. Igliwie sosny się do tego mało nadaje. Jeżeli nie ma naprawdę świerku, to wtedy możemy zrobić wariację. Ja to zaraz te wszystkie patyki zdejmę. Z tej ściany tutaj wezmę igliwie świerku, zrobię wyłożenie spania, a tymczasem na ożebrowanie nasypię dużej ilości suchych liści ze ściółki. Technika jest taka, że całą ścianę zasypujemy grubą warstwą zebranych liści, potem te liści przygniatamy taką samą techniką, tymi właśnie takimi samymi patykami, żeby wiatr nam nie rozwiewał. Możemy trochę zrobić to gęściej, ponieważ liście wiadomo są trochę innej budowy niż gałązki świerku. I to tak samo zapewni nam izolację od deszczu.
Bardzo dobrą, a dodatkowo taka izolacja jest także nawet lepsza w izolowaniu ciepła niż igliwie świerku. Dużo mniejszy jest przelot, dużo grubsza jest warstwa i dużo lepiej nam szałas trzyma ciepło. Dlatego w zimie nawet, jak macie dostęp do jakiegoś miejsca, gdzie możecie pobrać z ziemi ściółkę, to nawet zalecałbym taką wersję zadaszenia, tak, izolacji zarazem. Dlatego cóż, widzimy się, jak już przysypię całą ścianę tutaj ściółką, tak, liśćmi ze ściółki i pokażę Wam, jak to wygląda. Zapraszam. No dobrze, tak więc świerk z jednej ściany został zastąpiony tutaj naszą ściółką, jak teraz widzicie. I to jest właśnie ta wariacja, o której Wam mówiłem. Jest teraz nieprzyłożone patykami. Potem to oczywiście przyłożę, bo te liście są dużo bardziej wrażliwe na wiatr niż świerk. Teraz zrobię zbliżenie do środka szałasu. Tutaj już świerkiem ze ściany tej z prawej strony wyłożyłem dno, czyli już jest tutaj izolacja od podłoża. Prześwity, jak widzicie, od strony ściany z liśćmi są dużo mniejsze niż prześwity od strony igliwia. Tak więc jeżeli chodzi o izolację cieplną, zdecydowanie lepszą wartość mają liście. Jednakże taka grubość liści, która zostanie potem skompresowana patykami, będzie miała wbrew pozorom większe skłonności do przesiąkania po jakimś czasie niż świerk. Świerk wodę odprowadza, a liście wodę wchłaniają. Tak więc w warunkach letnich, kiedy może padać dużo deszczu, zalecam grubą warstwę świerku. W warunkach zimowych, kiedy pada śnieg i mała jest szansa, że nam będzie w to wsiąkał, to zalecam izolację z liści, ponieważ jest po prostu dużo lepsza, jeżeli chodzi o izolację cieplną. Tamten otwór na końcu przy stopach to jest na warunki letnie, po prostu kiedy chcemy mieć przewiewnie w szałasie i po prostu świeże powietrze. W warunkach zimowych oczywiście tamten wlot zasypujemy bardzo grubą warstwą liści. Tak więc cóż, jeszcze raz Wam pokażę szałas dookoła. W późniejszym czasie sobie to już przyłożę patykami. Obejdę szałas jeszcze z drugiej strony, żebyście go zobaczyli w pełnej okazałości. Dwa warianty zadaszenia. Tak więc cóż, teraz sobie te patyki przyłożę i przechodzimy do podsumowania filmiku. Zapraszam. Jeszcze kilka pomysłów dla Was, wskazówek na temat ogrzewania tego szałasu w przypadku gdyby była zima. Musicie zawsze mieć miejsce do wchodzenia i wychodzenia z tego szałasu, dlatego w tym momencie albo tu, albo tu to by miejsce było. I tam, gdzie nie potrzebujecie tego miejsca, to sobie możecie zrobić ognisko z ekranem cieplnym, takie najprostsze. Najlepszy jest kamienny, wtedy odbija Wam ciepło do Waszego szałasu. Przy izolacji z liści, a nie ze świerku, to po prostu daje Wam w tym szałasie naprawdę fajną temperaturę. To sprawdźcie sobie sami. Bardziej wyrafinowaną opcją, którą ja z kolei polecam, to jest wykopanie, tak jak mówiłem na początku filmiku, Ustawienie szałasu tak, żeby wiatr Wam nagarniał w odpowiedni dla Was sposób. Wykopanie ogniska Dakota Fire Hole mniej więcej w tym miejscu, z kanałem dopowietrzającym w tym miejscu, tak żeby zagarniał ten wiatr, który jest jakby nakierowywany przez ten szałas. Jeżeli chodzi o Dakota Fire Hole, to w opisie filmu daję Wam oczywiście linka, żebyście mogli zobaczyć, jak to zrobić. I przy wlocie do Dakoty, jeśli macie kamienie, obkładacie. I wtedy te kamienie grzeją Wam jak kaloryfery do środka. I też to jest dużo bezpieczniejsze niż zwykłe ognisko, ponieważ to ognisko pali się pod ziemią i nie ma zagrożenia, że Wam tutaj te podpali liście czy inne rzeczy. Najbardziej wyrafinowaną opcją, która tak naprawdę nie jest potrzebna w sytuacji letniej, a w sytuacji zimowej no może być już bardzo przydatna, to jest z Dakoty Fire Hole, z tego miejsca, wykopać jamę pod nasze miejsce spania, albo nawet wykopać rów przed wyłożeniem igliwia w tamto miejsce, potem go założyć jakimiś twardymi patykami i przysypać ziemią i dopiero wtedy wyłożyć igliwiem, tak żeby stworzyć komorę pod naszym miejscem spania jak najgłębiej, gdzie ciepło z ogniska, które się pali w tym miejscu, będzie ją podgrzewało. Wtedy ziemia pod nami na bieżąco będzie się nagrzewała i przekazywała ciepło nam oraz do szałasu, który będzie to ciepło izolował. Tak więc to po prostu jest no naprawdę wyrafinowana i ekstremalnie skuteczna metoda, jeżeli chodzi o zwiększenie temperatury w szałasie w warunkach zimowych. W lecie jest to kompletnie niepotrzebne, ale w sytuacji, gdy nocujemy przy minus 19 stopniach, przy minus 20 stopniach, to taka opcja z tą podkopaniem się albo z wykopaniem rowu, zadaszeniem go od Dakoty Fire Hole jest no, nawet zalecana. Oczywiście przed tym musicie rozpalić ognisko, żeby ziemię roztopić, bo inaczej nie wykopiecie i dopiero potem to robić, ale to już zostawiam tak naprawdę do waszych testów. Na filmiku już tego nie zawrę. Tak więc cóż, przechodzimy do podsumowania filmiku. Zapraszam. No dobra, tak więc co ja mogę więcej powiedzieć o tym szałasie? Jest w miarę komfortowy, jeżeli dobrze dogramy tutaj rozmiary trójnoga i użebrowania na samym starcie. Dlatego warto jest taka jeszcze moja, sobie przypomniałem, żeby Wam powiedzieć, że zawsze jak ten trójnóg już stawiacie, to połóżcie się pod nim i sprawdźcie, czy po prostu możecie pod nim swobodnie leżeć. Jak zrobicie użebrowanie, sprawdźcie ponownie, czy wszystko jest na swoim miejscu. Tak więc cóż, tutaj sobie leżę na moim wyścieleniu. <clears throat> Tam po lewej stronie już widzicie, że jest ta ściana przyłożona patykami. W szałasie zbudowanym tylko w wariacji tutaj po waszej prawej stronie z liści. Spałem w zimę nieraz i tutaj jest po prostu, z mojego doświadczenia Wam powiem, że nawet jak jest -8 na zewnątrz, nie ma żadnego ogniska, dobrą izolację zrobicie, dobrą grubość liści i dobrą kompresję liści, to od samego Waszego ciała w szałasie potrafi być nawet temperatura dodatnia. Czyli 8 stopni różnicy potrafi Wam zapewnić ten szałas. To jest naprawdę wynik bardzo, bardzo dobry. Oczywiście bez wersji letniej, czyli bez wywietrzniku na nogi. Nawet teraz leżąc w tym szałasie czuję, że jest w nim znacznie cieplej, odczuwam to, niż w otoczeniu, kiedy ten szałas budowałem. Jeżeli chodzi o zakrycie szałasu, no i opcji jest wiele. Można zrobić sobie dużą kiść, taki stroik ze świerku i się nim przyłożyć przed snem. Można to zrobić plecakiem. Można też za pomocą bardziej wyrafinowanej konstrukcji z zagiętego, elastycznego kawałka drewna z powplatywanymi właśnie jakimiś igliwiami świerku lub nawet sosny. Tutaj opcji jest wiele, tutaj to już pozostawiam Wam do jakby Waszej dyspozycji te pomysły. Tak więc cóż, no, do dodania więcej o tym szałasie nic nie mam. Nie przypominam sobie. Jak macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, będę starał się na nie odpowiadać w miarę regularnie. Obejrzyjcie pozostałe filmy na moim kanale na YouTube, tam mam filmy też z innych dziedzin survivalu. Zajrzyjcie na nasz fanpage na Facebooku, tam czasem wrzucamy ciekawostki survivalowe. No i oczywiście przyjdźcie tutaj do nas do lasu na szkolenia, ponieważ pod okiem instruktora możecie się tych technik nauczyć z gwarancją braku popełniania błędów. Tak więc cóż, jeszcze raz dzięki za oglądanie. Widzimy się przy okazji kolejnego filmiku z kolejną techniką survivalową. Trzymajcie się, cześć!